Od kilkunastu dni w Sanoku przebywają młodzi hokeiści drużyny z Charkowa. Z Ukrainy wyjechali oni w dzień rozpoczęcia wojny zaledwie trzy godziny przed inwazją. Z turnieju w Debreczynie do domów już nie wrócili. Schronienie znaleźli w Sanoku. Mieszkają w domu sportowca, trenują w sanockiej arenie. Przekazywane są im dary od mieszkańców.
Конечно, тяжелое время, но приняли как дома, чувствуешь себя действительно как дома.
Trener mówi, że naprawdę te, że mają taką możliwość tutaj trenować się, żyć, jest, są bardzo zadowoleni tym, jak ich przyjmują tutaj, wszystko, co dali, jak w domu się czują.
Все хорошо относятся, ну, кормят, все, ну, одевают, все условия созданы для детей, для нас, для, для родителей, все условия, как бы, как дома. Ну, спасибо большое.
Условия очень хорошие.
On naprawdę jest bardzo wdzięczny i docenia każdy dzień, każdą możliwość, że tutaj mo- może trenować się, żyć i czuć się bezpiecznie.
Спасибо, что приютили нас в такой трудный момент. Ну, а тут чувствуешь себя уже как дома.
I on bardzo dziękuję za to wszystko, co robią dla komandy, dla niego i dla całej drużyny.
Ну, можно сказать, мы как бы всегда ждали поддержку, ну, как от, э, сос- от Польши, как бы мы любили, мы все время часто сюда и на турниры ездили, ну, раза по три за, за год ездим.
Oni często przyjeżdżali tutaj o, o trzy razy na rok, ale właśnie teraz oni poczuli jak całym sercem, jakie odnoszenie do, do każdego dziecka hokeisty i do trenera.
Но а на самом деле, вот как сейчас происходит, да, мы, конечно, мы не ожидали такого. Большое спасибо, еще раз повторюсь, за все, кто организовал, кто помогает.
I są bardzo zdziwieni i bardzo, bardzo wdzięczni, bo naprawdę to było takie jak zaspokojenie dla wszystkich, że czują się tutaj jak w domu i znają, że mogą i dalej, no znają, że dalej to też będzie na takim wysokim poziomie.
Спасибо.
Та все є дуже добре, до нас тут добре ставляться, якщо комусь щось потрібно, стараються допомогти.
On rozumie, na ile, ile to jest teraz cenne.
Ну, поки що нам дають можливість тут тренуватися, то ми стараємося тут.
Nie po prostu być w domu i, i nie mieć możliwości e, trenować się. On, on teraz już rozumie. W tym czasie przyszło takie rozumienie, na ile to jest cenne być trenerem, mieć możliwość e, trenować się, grać, jeździć i e, być w takim jakby sportywnym duch, żeby był też. I to nie wszystko teraz, teraz właśnie doceniają to. I, i nawet nie mogą sobie pomyśleć, co byłoby, jeżeli nie zmogli trenować się.
Udostępniamy na tyle, na ile możemy obiekt. Wiadomo, arena jest zajęta od godziny siódmej rano do dwudziestej drugiej, bo trenują wszystkie drużyny sanockie od pierwszego zespołu po drużyny Niedźwiadków skończywszy, także ci hokeiści zza wschodniej granicy wbijają się po prostu w wolne terminy na lodzie i, i, i mają, mają możliwość korzystania. A jako że właśnie wyjechali na turniej, mają cały sprzęt z sobą i, i, i nie muszą gdzieś tam chodzić, pożyczać i prosić właśnie o, o jakieś, nie wiem, dodatkowe łyżwy czy też o sprzęt.
Do hokeistów przyjechały ich rodziny. Aktualnie w hotelu przebywa dziewięćdziesiąt osób, z których ponad sześćdziesiąt to sami zawodnicy i trenerzy. Oprócz ekipy czternasto- i piętnastolatków z Charkowa do Sanoka przyjechali młodzi sportowcy z Odessy i Kijowa.
Ну, м, можливості здесь очень хорошие, здесь большая ледовая.
I lodowisko, i możliwość trenować się tutaj jest na bardzo wyższym poziomie.
Ну, здесь, мне кажется, получше, чем в Харькове.
I on też, jak i jego chłopaki z drużyny, bardzo doceniają tą możliwość.
Tak się złożyło, że w miesiąc marzec był przeznaczony na taką dużą inwestycję przeciwpożarową na hotelu, marzec i kwiecień. To też w tym czasie nie planowaliśmy, nie planowaliśmy właśnie w domu sportowca żadnych osób, obozów i tak dalej.
Jeden z zawodników pochodzi z obwodu lwowskiego, konkretnie z Nowojaworowska, miejscowości oddalonej o dwadzieścia kilometrów od Jaworowa, zaatakowanego przez Rosjan w niedzielę. Podczas ostrzału zginęło trzydzieści pięć osób, a ponad sto pięćdziesiąt zostało rannych. Wszystko działo się około dwadzieścia kilometrów od granicy z Polską.
Ну, я проснувся зранку, бачив пропущений від тата, і потім, ну, дізнався, що нас бомбили, дуже перелякався, подзвонив батькам, але сказали, що все добре, ми ховалися.
Jego ranok, ranok zaczął się z tego, że bardzo było dużo na, na telefonie, dzwoniło bardzo dużo ludzi i rodzice też, ale oni szybko poszli do schroniska i potem już jeszcze raz odzwoniły, że wszystko u nich dobrze, oni wszyscy żyły i żeby nie martwił się dalej. Pracował, trenował się, bo, ale zostają tam naprawdę, bo wolontariusze bardzo teraz potrzebni tam.
У меня мама с папой и братом успели приехать сюда, а бабушки, дедушки остались в Харькове.
Rodzice już są tutaj, ale babcia i dziadek niestety nie tam.
Od pierwszych dni wojny mieszkańcy powiatu sanockiego chętnie i tłumnie włączyli się w pomoc uchodźcom z Ukrainy. Przekazywane są dary, organizowane i koordynowane zbiórki pieniędzy. Setki wolontariuszy pomagało i pomaga choćby przy wydawaniu posiłków czy przyjmując uciekających przed wojną pod własny dach. Potrzeby wciąż są jednak ogromne.
Będziemy szukać wsparcia, żeby nie wyrzucać nikogo z hotelu, ale żeby po prostu móc ich utrzymać i sfinansować właśnie pobyt, pobyt gości zza wschodniej granicy. Mamy w planie rozmrożenie lodu początkiem kwietnia, ale no, są prośby i, i głosy właśnie, żeby jeżeli pobyt tych właśnie młodych sportowców z Ukrainy będzie dłuższy, to chcą trenować, tak? Koszt miesięczny to kilkaset tysięcy złotych. Powiem, no nie stać nas będzie na taki luksus utrzymywania lodu na kolejny miesiąc.
Pomocy uchodźcom z Ukrainy, między innymi młodym hokeistom przebywającym w Sanoku, można udzielać poprzez wpłaty na numer konta widoczny na ekranie.